Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj... Ostatnie lata dla F C Barcelony są wręcz tragedią. Fatalne rządy byłego prezesa oraz pandemia niosły za sobą ogromne straty finansowe. Konsekwencją owych działań było odejście z Camp Nou największej legendy Dumy Katalonii, jaką był i nadal jest Leo Messi. Dziś na światło dzienne wychodzą kolejne, zaskakująco negatywne informacje. O co chodzi w aferze Caso Negreira? Czy F C Barcelona faktycznie opłacała hiszpańskich sędziów? Czy Duma Katalonii pożegna się na stałe z europejskimi pucharami? Czy czeka nas upadek jednego z największych klubów? O tym podyskutujemy w dzisiejszym materiale. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Jeżeli ten odcinek przypadnie Ci do gustu, to bardzo Cię proszę, abyś zostawił również kciuka w górę. A teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszych newsów. F C Barcelona przeżywa w ostatnim czasie dosłownie samo pasmo nieszczęść. Klub odpadł z europejskich pucharów. Ich największa gwiazda, jaką jest Robert Lewandowski, stracił swoją wyjątkowość na boisku, a brak Pedriego oraz Ousmana Dembele wyraźnie odbija się na grze ofensywnej całego zespołu. Do ostatniego kryzysu sportowego i odpadnięcia z europejskich pucharów doszły kłopoty organizacyjne. Hiszpański sąd unieważnił rejestrację Gaviego. Wszystko to może okazać się tylko drobnostką w porównaniu ze spustoszeniem, jakie może wywołać sprawa Negreiry. O co chodzi? F C Barcelona w latach od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące osiemnastego przekazywała pieniądze do spółek powiązanych z ówczesnym wiceprezesem Komitetu Sędziowskiego, panem José Marią Enriquezem Negreirą. Łącznie miała być to kwota około siedmiu milionów trzystu tysięcy euro. Barca płaciła Jose ogromne pieniądze za prowadzenie analiz zachowań sędziów w trakcie spotkań i przekazywanie wskazówek, w jaki sposób ich piłkarze powinni zachowywać się na murawie, jeśli dany sędzia prowadzi spotkanie. Owe działanie nie byłoby problemem, bo jest stosowane w wielu klubach na świecie, problem jednak w tym, że Duma Katalonii płaciła Negreirze zawyżone w tym sektorze usługowym stawki rynkowe. Warto dodać, że inne zespoły zatrudniają byłych sędziów do tego typu analiz, a nie tak jak Barca aktywnego wiceprezesa Komitetu Sędziowskiego. Dziwi również fakt, że nagle kiedy Negreira przestał pełnić swoją funkcję w komitecie, nagle ich współpraca została zerwana. Owe domniemania sprawiają, że F C Barcelona mogła mieć wpływ na sędziów hiszpańskich. Z uwagi na ogromny skandal prokuratura w dniu ósmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku skierowała do sądu akt oskarżenia dotyczących okresu styczeń dwa tysiące jedenastego – czerwiec dwa tysiące osiemnastego. Objęte są nim następujące osoby: José María Enríquez Negreira, Sandro Rosell, José María Bartomeu, Oscar Grau oraz Alberto Soler oraz sama F C Barcelona. W taki sposób prokuratura w Hiszpanii opisuje akt oskarżenia skierowany w stronę wyżej wymienionych osób. F C Barcelona zawarła i utrzymywała ściśle tajne ustne porozumienie z panem Negreirą Aby ten, działając jako wiceprezes Komitetu Sędziowskiego i w zamian za otrzymywane pieniądze, wykonywał czynności zmierzające do faworyzowania F C Barcelony w meczach, w których występował klub. Co musi się wydarzyć, aby F C Barcelona została ukarana? Zgodnie z hiszpańskim kodeksem karnym przestępstwo korupcji w sporcie polega na zachowaniu mającym na celu ustalenie z góry lub celową i oszukańczą zmianę wyniku wydarzenia lub rozgrywek sportowych. Prokuratura musi po prostu udowodnić, że był zamiar zakłócenia czy też ustawienia ligowych rozgrywek. Problem jednak w tym, że będzie o to bardzo ciężko. Prokuratura na ten moment nie ma nic poza fakturami, które przesyłał Negreira Barcelonie. Nie ma żadnych raportów potwierdzających jego działania dla Dumy Katalonii. No dobrze, a więc co grozi F C Barcelonie w przypadku, jeśli oskarżenia okażą się prawdą? Musimy podzielić konsekwencje na te sportowe oraz pozasportowe. Jako spółka Barca będzie musiała zapłacić sporą karę grzywny, której wielkość będzie uzależniona od wielkości popełnionego przestępstwa. Nijak ma się to do potencjalnej kary sportowej. Jeśli chodzi o Ligę Hiszpańską, raczej Duma Katalonii nie poniesie żadnych konsekwencji. Zgodnie z artykułem sto dwanaście ustawy o sporcie, sprawa Negreiry jest jednak w całości przedawniona, bowiem od ostatnich płatności upłynęły ponad trzy lata. Jak zatem wskazał Javier Tebas, F C Barcelonie nie powinny grozić kary na tym gruncie. Odmiennie przedstawia się natomiast kwestia na poziomie międzynarodowym. Aby uczestniczyć w rozgrywkach organizowanych przez UEFA, konieczne jest spełnienie kilku warunków, a kwalifikacja sportowa jest tylko jednym z nich. Zgodnie z artykułem cztery zero dwa regulaminu Ligi Mistrzów, jeśli UEFA na podstawie wszystkich faktycznych okoliczności i informacji jej dostępnych dojdzie do wniosku, że dany klub w okresie od dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące siódmego roku podejmował jakiekolwiek działania mające na celu wpłynięcie na wynik meczu na poziomie krajowym lub międzynarodowym, nie dopuści go do rozgrywek przez okres jednego sezonu. Na temat konsekwencji, jakie może ponieść F C Barcelona, wypowiedział się prezes hiszpańskiego sądu. Klub może ostatecznie zniknąć z europejskich pucharów. Możliwe są sankcje, które obejmowałyby usunięcie F C Barcelony ze wszystkich rozgrywek UEFA. Chodzi o tymczasowe lub stałe wydalenie. Tak z kolei tą sytuację skomentował Radosław Majdan. UEFA się temu przygląda i wydaje mi się, że może to być wykluczenie z kolejnej edycji Ligi Mistrzów. Między innymi też dlatego, żeby im pogrozić palcem w kwestii wyodrębnienia się w związku z Superligą. Wykluczenie z europejskich pucharów byłoby dla F C Barcelony prawdziwą tragedią. Zarząd Barsy opierał swoje działania w kwestii budżetu na grze w pucharach, które przynoszą ogromny zysk, a jego utrata spowodowałaby mocne pogłębienie kryzysu finansowego, który i tak już na ten moment jest bardzo duży. Konsekwencją może być odejście najważniejszych zawodników na Camp Nou. To, co jednak Barcelona straciła już na aferze Caso Negreira, to przede wszystkim reputacja. Wyobraźcie sobie, jak brzmią teraz słowa F C Barcelona to więcej niż klub. Opinie na temat Dumy Katalonii są najgorsze od niemal dwudziestu lat i wątpliwe, aby miało się to zmienić w najbliższym czasie. Tłumaczenia F C Barcelony na temat afery sędziowskiej są co najmniej śmieszne. Prezes Barsy Juan Laporta twierdzi, że oskarżenia są bezpodstawne i mają na celu zniszczenie dobrego imienia klubu.
També passa Que alguns, motivats per l'enveja, el que intenten és erosionar la nostra reputació amb campanyes fetes des de la mala fe. Mireu, el sentiment barcelonista ni es compra ni es ven. Ara, tampoc s'embruta. I recentment, i aprofito aquí que estem doncs, reunits, gent que ens estimem al club, recentment hi ha uns atacs ferotges per tal d'embrutar el nostre escut, que no tenen res a veure amb la realitat. I podeu estar segurs doncs, que la Junta Directiva que tinc el, l'honor de presidir, això ho defensarem amb totes les nostres forces. Bé, no ho aconseguiran, perquè vosaltres representeu, els capitans i els capitana del Barça, els nostres valors, el nostre sentiment. I ho demostreu en els terrenys de joc quan us deixeu la pell, quan us deixeu fins l'última gota de sang. No penseu que m'emociono per debilitat, m'emociono perquè tinc moltes ganes d'enfrontar-me a tots aquests poques vergonyes que estan tacant el nostre escut. Que ningú s'ho pensi que és per debilitat.
Czy F C Barcelona dopuściła się korupcji? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami, ale dowody, jakie co chwilę wychodzą na światło dzienne, wylały potężne szambo na klub, który budził podziw w świecie piłki nożnej. A wy co sądzicie o całej tej sytuacji? Czy według was F C Barcelona jest niewinna? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Na razie!